W dzisiejszym odcinku witam Was wszystkich serdecznie, nie na moim e, kanale, aczkolwiek na kanale tutaj mojej przyjaciółki Arielki.
Cześć.
Tak, i będziemy tu często nagrywać, więc oczywiście na samym z- początku już mówię, żebyście zasubskrybowali ten kanał i zostawili łapkę, jeżeli Wam się takie filmy podobają. A ja już w międzyczasie zaczęłam przekładać krzesła, bo y, ja mam dzisiaj misję, ja muszę nauczyć, e, o Jezu, Marzenę grać, ale coś czuję, że to też nie pójdzie dobrze mi.
<laughs> Ale
Skaczę jak królik. O, dobra, to wystarczyło jedno. Ja nienawidzę, jak jest tak z pierwszej osoby, że nie widzę tutaj tej postaci swojej, no ale trudno. Jest jak jest. Marzena, musisz się skupiać, jak grasz. <laughs> Dawać z siebie wszystko. Zwłaszcza musisz się szybko uczyć, bo kolejny odcinek ze mną będzie, że e, jak zginiemy, to jemy ogórki, więc będzie ciekawie.
ja chyba zjem dużo ogórków po prostu.
<laughs> Myślę, że jest taka opcja, wiesz? <laughs> Dobra, dobra, czekaj, patrz. Idealnie, po jakichś wentylach.
Boże, se lecisz po tych wiatraczkach, tak? Jeszcze.
No, ale zobacz, jaki mam brzuszek.
<laughs> Trochę cię wydało.
Szczęśliwy brzuszek. Dobra, gdzie ja teraz mam? Czy ja mam po tej rurze? Dobra, w ogóle nie wiem, czy słyszałaś kiedyś moją piosenkę Po rurach. Ja jestem mistrzynią chodzenia po rurach, bo miałam piosenkę Po rurach. <laughs> Widzowie uwielbiają, zawsze piszą. Jeżeli ktoś jest tutaj, bo oglądał mnie, o patrz, trzeba nacisnąć guzik.
Ja bym nie naciskała czerwonych guzików w ogóle, to wydaje się trochę niebezpieczne.
Nie, no musimy wskoczyć na windę. Jeżeli ktoś jest ode mnie dzisiaj i ogląda mnie tutaj, a ogląda mnie na co dzień na Milusie i Klaudusi, to piszcie po rurach, jeżeli pamiętacie jeszcze tą piosenkę. Jestem ciekawa, ile osób pamięta. Patrz, on lewituje. Dobra, okej. Stawiamy drabinę. Dobra, czekaj, niech on spadnie pierwszy.
No. <laughs>
<laughs> Zobaczymy, co się stanie. <laughs> Co to za ciemność? Ciemność widzę, tam jest nicość. Uciekamy od nicości. Dobra, ja go wyprzedzę, bo on tutaj widzę za długo.
W przeciwnym kierunku. <laughs>
Ej, nie, tu będzie nas gonił.
Jest szkoła. Jeszcze jakaś.
Dyrektor będzie nas gonił. A!
Oj!
<laughs> Się wystraszyłam. <laughs> Dobra, trzeba uciekać, tylko y, czy ja muszę? Nie. Muszę mieć czerwony kluczyk.
Klaudia, uciekaj!
Nie.
Trzeba go znaleźć jeszcze?
Tak.
Ojej.
Tu!
Nie!
Dobra, biegniemy.
Trzeba go wyprzedzić teraz.
Boję się.
A które drzwi? A!
<laughs>
Złapał nas?
Tak, jeszcze raz. Okej, ale czekaj, teraz przynajmniej wiemy, żeby iść w prawo, bo po prawej stronie... A nie, patrz, to ja już mam ten kluczyk.
Ja już pogubiłam wszystkie kierunki.
Dobra.
Nie wiem, gdzie jestem.
Okej, mamy iść tam, a na koniec będzie wielka walka z nim, jak się nie mylę.
<laughs> Z tym nauczycielem?
Tak, bo on jest niemilusi nauczycielusi.
O ja cię. Mm.
Dobra, ej, ale idziemy jak naprawdę.
Jak burza.
Patrz, no. Dobrze nam idzie.
Czekaj. Tu?
Nie.
Ej, ale zobacz, czy miałeś taką szkołę, żeby były tak, taka ta,
O Jezu, nie lubię takich lin. Jaka?
taka szkoła niebezpieczna dla dzieciaków?
Dla mnie szkoła zawsze była niebezpieczna. Każdego dnia po prostu, tak.
Czyli mówisz, że nie wspominasz dobrze tych czasów.
Nie no, różnie bywało. Tak wiosna była piękna w szkole, <laughs> tak.
<laughs> Dobrze. <laughs> Jakikolwiek argument, tak? <laughs> Ej, zobacz. Jak Indiana Jones, jak mi to idzie.
No nie no, naprawdę, jesteś kozakiem.
No słuchaj, no pro, nie? Ja cię tutaj dzisiaj uczę, to ja muszę pokazywać, że ja daję radę. Nie mogę być, wiesz, tak timci rimci.
Tak.
Dobra, próbujemy. Skąd mogę stanąć? Stąd mogę stanąć.
Uuu, ale przepiękny.
No pro, no mówię! Tutaj wiesz, nie ma co płakać, trzeba się chwalić.
O Jezu, nauczyciel. Jest, to jest ten.
Nie! <laughs> Ja myślałam...
Kamera. Klaudia, biegnij!
Ja myślałam, że on mnie nie zauważy, że sobie pojedzie.
Klaudia, on jest na kółkach, także radzę ci szybko biec.
Ej, ale musimy do kibla uciekać, patrz.
Myślisz, że nie wejdzie? Bo damski on jest mieszany jakiś.
Niby mieszany. Dobra, ja po prostu...
Hmm. Ua!
No patrz, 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 patrz!
Ale się zablokował.
Idź pan!
Dawaj go górą. <laughs> O!
Dobra, do środkowego trzeba uciekać.
O!
<laughs> Ej, ale tak nie powinien mi wchodzić do kibla.
O!
A jakbym ja chciała skorzystać? Dobra. Chodźmy tu.
Ale ścieżka.
<laughs> Jak na mnie spojrzał, zmroziło aż.
Uuu.
<laughs> Okej. Okay. Zaskakujemy i nie mów, że lasery. Nienawidzę tych laserów. Teraz musimy unikać laserów, mimo że lecimy do góry. I zawsze powoduje to, że chce mi się na tym tym żygać.
No, strasznie dziwnie się to kręci.
O, nie, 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 nie.
Mm.
Jeszcze raz. Postaram się może tak o, żeby nie odlecieć tam za daleko i...
I ten ostatni.
No i gdzie on? Tu mam polecieć. No, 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 no.
O!
Dobrze, że podtrzymywało, bo się bałam, że wiecie, że od razu zrzuci na dół. Tutaj nie, tu chyba.
<laughs> Dół.
Dobra.
Najgorzej w dół.
Skaczemy. Już nie ma wyjścia.
Teraz na razie musimy walczyć jeszcze z tym dziadem, tak?
Ta, o! Dobra, przyspieszyło. Tego nienawidzę. Są niektóre takie levele, że właśnie to cię tak przyspiesza. Widzisz?
No.
I wtedy masz bardzo krótki czas reakcji i musisz uważać bardzo. Patrz, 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 prawie.
No.
No.
Fu, fu, fu. <laughs>
Teraz było.
Ale prawie, prawie się udało.
Aj!
Ja myślę, że odpadłabym na pierwszym tym podejście.
Na kolejnym odcinku będziesz miała okazję się, wiesz, wykazać, nie?
<laughs>
E, a jak nie, to będziesz żarła łogura. <laughs> Widzowie uwielbiają, wiesz, takie challenge, że nam się coś dzieje, jak nie przeskoczymy, jak coś nie, nie przejdziemy.
No ale ogórowy to jest taki obiadowy, ohydny, o!
Był checkpoint.
Klaudia, ale miałaś mnie uczyć, tak? <laughs> Miał być mentoring na najwyższym poziomie.
Dobrze. No patrz, ale teraz to nie była moja wina. <laughs> Bo ja cię też uczę, bo to jest życiowa lekcja bardzo ważna, że e, na błędach też człowiek się uczy i że mimo, że są porażki, to patrz, ile razy ja się podnoszę.
Mhm.
Otrzepuję i jest okej. <laughs>
Klaudia pokazuje mi, tak nie rób. <laughs> O.
O, no widzisz? Nie mogę cały czas pokazywać, jak robić.
Tak, no.
Trzeba też pokazać, jak nie robić.
O.
Marzena, no. Wiesz, to jest wszystko calculated. Ja wiedziałam, że e, tam zginę i wiem, że jeszcze zginę, więc spokojnie.
Tak. <laughs> Weź teraz już nie gin, proszę, bo...
Ja ci tylko później powiem.
O! Ja cię.
Zielony dymek poleciał, zbufaliśmy się.
<laughs>
<laughs> Nie, to jest najgorszy moment, bo ja grałam z Werką Aferką, jak się nie mylę.
Ścigałaś się z nią?
W, w to grałam i ja tego nie umiałam przejść.
Uuu.
O nie, najgorzej. W razie co może da się jakoś zapłacić robuxy, <laughs> żeby pominąć ten etap. <laughs> Ja zawsze liczę na to gorąco.
Klaudia, cały czas po prostu proponujesz mi rozwiązania, <laughs> które nie powinny mieć miejsca.
<laughs> Tak, kupuj robu- robuxy, tak?
<laughs> Tak.
To jest podstawowa nauka.
<laughs>
<laughs> Zjeżdżaj, dziadu!
O.
Dziady goty.
Ale cię wyrzucił. Uuu, ja myślę, że...
Ty, ale jestem pierwsza. A.
<laughs> Wyleciałaś naprzód? Nie.
Hmm, myślałam, że mi zaliczy. Ej, ale to nie fair.
To, to przez jego większy brzuszek po prostu. On tym brzuszkiem cię tak, wiesz.
Hmm. To muszę utyć. Muszę wziąć sobie słodycze, będę ćwiczyła na yy, ten.
<laughs>
Jak przytyję...
Wiesz, ja ci pomogę.
Tak, tak, to jest ćwiczenie robloxowe, nie? Czekolada. <laughs>
To, to, to może ten challenge z czekoladą jednak, wiesz, proponuję.
Hmm, ale można byłoby kiedyś zrobić challenge, że jeżeli nie zginę? Tym challenge? Raz miałam e, taki challenge, że jeżeli nie zginęłam, to miałam więcej słodyczy do zjedzenia. Każde zginięcie zabierało mi słodko, słodkości. To jest dobre.
No to jest smutny challenge, taki nie wiem, czy chciałabym w takim <laughs> uczestniczyć. Nie lubię być, nie lubię być mało słodyczy, a ja często ginę.
Wesoły! <laughs> Ale wiesz, jak już grasz jako pro, no to to jest fajny challenge, nie?
No ale to taki później challenge, tak? Jak już się troszkę rozwinę, wiesz.
Dobrze, żebym ci nie zabrała za dużo słodkości.
Tak, tak, no.
Okej, rozumiem to jakoś tam.
No.
Dobra, patrz, i chyba wygrałyśmy.
No co ty dajesz?
No.
O!
Czyli ja się nie mogę skupiać, ja muszę po prostu gadać.
<laughs>
<laughs> Dobra, i uciekłyśmy ze szkoły. Teraz chyba rynną będę uciekała i będziemy na... Gdzie my w ogóle jesteśmy? Aha. Ty, patrz. Znowu weszłam w tą, no.
Przez ścianę?
Zbugowana coś tam mapa.
Klaudia, no. <laughs>
Tu jest ten gzyms. No, ale patrz!
Nie, ale nie, nie zwalaj na Gzyms, tak? Gzyms sobie spokojnie stoi tam, wiesz, i się nie rusza.
Ale to ta mapa jest zepsuta, no.
Na mapę? Pewnie, pewnie na mapę.
No słuchaj, na coś muszę. <laughs> Nie wypadam pochlebnie. Nie, ja nie lubię strasznie tych e, obby, co z przodu jest. Dobra, on tam stoi, będziemy się z nim nawalać. Powinniśmy dostać bazukę jakąś. Aha.
Taka mała?
Wow!
O.
Dobra.
Dawaj brzusio!
Idź, idź, idź.
<laughs>
Nie, zaklinowałam się! Co on?
Boże, co za obrót!
<laughs> Jakieś piruety daje, nie? Masłem we mnie rzucił w ogóle cegłą.
Tancereczka!
Idź. Idź, chłopie.
Ale dobrze celujesz, dobrze, prosto w serce.
No słuchaj.
Jakieś dziwne promienie jeszcze.
Wiem, gdzie boli, <laughs> bo to fala uderzeniowa, jak on skacze, wiesz, jak tupta.
A.
Dobra, dawaj.
O.
O, piruet po raz ostatni.
Ostatni taniec.
Zniknął. Jak ten, jak magik.
O.
<laughs> Harry Potter, patrz, to był Harry Potter. To był ten z y, Harry'ego Pottera, y, ten gajowy Hagrid.
On tak. <laughs>
<laughs> To był Hagrid, nie? Uciekliśmy przed Hagridem. Czym ja w ogóle...
Hagrid w wersji szkolnej to był jeszcze, wiesz, za młodu trochę.
Ty, ja teraz kumałam.
Z brody.
Patrz, to jest słomka. I my mokrą kulką ze śliny strzelałyśmy w niego.
Naprawdę śliną?
Ta, dopiero zakumałam. Nie. No fu, ja nienawidzę takich, no, mapek, że takie obrzydlistwa się dzieją.
Obrzydliwe. Śliną, zabiłaś go śliną, Klaudia.
Hatfu. <laughs> Ej, ale już dojeżdżamy do końca, więc mogę powiedzieć, że jakąś tam lekcję chyba wyciągnęłaś.
Tak, tak, żółtym autobusem w nieznane to najbardziej lubię.
<laughs> Musisz, wiesz, dużo poćwiczyć, dużo filmów wrzucać na kanał i będziemy nagrywać ten, ten challenge z ogórasem. To też cię zmotywuje.
No nie wiem, czy to będzie motywujące, ale...
Słuchaj, jak ktoś lubi ogórasy, to tam da radę, ale jak się nie lubi ogórasów, to motywuje. Ja ci <laughs> mówię, jak ja miałam zjeść tego ostrego chipsa, miałam straszną motywację, żeby nie przegrać, a i tak przegrałam. <laughs> Tak, i tak się właśnie oto kończą mapy Robloxowe zazwyczaj. Dostałyśmy nawet odznakę.
I tu mamy takie trofeum, jakiś podest nasz, tak?
Patrz, możemy wziąć sobie lepszy jumbo i lepszy skok.
O.
I
Ło. <laughs>
<laughs> I to często można się przenieść też do innej jakiejś mapki, na przykład tutaj i przeniesie nas do pewnie jakiejś innej mapy tego twórcy.
A, mega ekstra.
No, jesteśmy teraz w pizzerii, więc widzowie, jeżeli taki odcinek Wam się podobał, to Marzena uderzyła w stół, <laughs> to zostawiajcie dużo łapek w górę pod tym filmem, bo wtedy to jest znak, żeby nagrywać ich więcej.
<laughs> Tak. Tak.
I subskrybujcie też ten nowy kanał, będzie więcej odcinków ze mną, będzie więcej odcinków z Marzeną, jak uczy się grać, więc będzie zabawnie.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie. <laughs>
<laughs> Dzięki za oglądanie i widzimy się następnym razem. Pa!
Cześć!